Witam was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, trochę nietypowym, ponieważ będzie to recenzja gry. Moja siostra słucha muzyki. Recenzja gry, która jest naprawdę obłędna. Jest to Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm cztery. Niestety w wersji demowej jak na razie, ponieważ oficjalnie wyjdzie ona dopiero w lutym, za dwa miesiące piątego na świecie, a dziewiątego w Polsce już będzie. I znowu sobie przesunąłem kamerę. Tak, jeżeli nie wie ktoś, co to jest Naruto, proszę odwiedzić naruto wbijam kropka p l albo przeczytać mangę ogólnie, jest naprawdę świetna. Język japoński ustawiony, ok. Graficznie gra jest świetna. Dużo nie zagrałem z nią, tylko początek, żeby sobie ustawić na japoński i tak dalej. Ta walka jest tak jakby kilkanaście tam lat przed narodzinami Naruto, gdy jeszcze żył Madara i Hashirama. Byli to dwaj założyciele Konohy, którzy potem przeciwko sobie zaczęli walczyć. Nie pamiętam z jakiego powodu, ponieważ yy, to jest dawno już to czytałem, teraz jestem przy końcówce, oglądam mangę. Ale jestem ogólnie jestem wielkim, wielkim fanem Naruto. Sam sobie robiłem. Fajne, że mówi mi w tym, w joysticku ich e, dialogi. Oczywiście jest to lepsza część niż te poprzednie, ponieważ dodało dużo modyfikacji, mo-, różne style walki, nie tylko naciskanie głupiego kółka. O, na przykład coś takiego. Nie ma tylko walenia się, cały czas coś trzeba robić. My tu mu shurikenami walniemy. O nie, Kurama się uwalnia.
樹木ごときで封じ込められると思ったか。
Oczywiście grę zakupię, gdy tylko wyjdzie i myślę, że z tego będzie świetna seria, nie tylko z fabuły, bo i tak będzie też online, co nie dało mi się zagrać w innych częściach, ponieważ na komputer ledwo mi chodziło. No kurczę.
手をこまねいているだけでは俺には届
O, o to mi chodziło. Te takie nowości, tego jeszcze nie było. Grafika jak w bajce. No znaczy to nie jest bajka, przepraszam, że jeżeli kogoś uraziłem mangowca, to... No kuźwa. O, to jest kozak. Walnie tymi...
どうするつもりだ、柱間。
Uuu.
Trochę szkoda, że jest tu tak mało jutsu. Ale mu huknęliśmy. Ten boss ma tyle żyć, że to jest masakra. O Jezus. O, jeszcze tego też nie było. Zniszczenie pancerza, zniszczenie broni. Potem wam pokażę, o co w tym chodzi.
お前の力はこの程度ではない。
Lejemy go. O, zniszczenie broni. I teraz stracił swoją... Swój, nie pamiętam, czy to był wachlarz, czy co to było, mędrca sześciu ścieżek.
どうした？おじけづいた。
Teraz zrobimy w drugą stronę. O. I oczywiście drewniany smok. Jak dobrze pamiętam, jeszcze jedną... O! Tego też nie było. Jeszcze jedną postacią, która... Postacią, jeszcze, jeszcze jedna postać z mangi, która potrafiła używać stylu drzewa, był Yamato, który stał się tak jakby eksperymentem Orochimaru, ponieważ chciał przywrócić umiejętności Hashiramy i wszczepił w niego ich jakąś ilość. I tylko Yamato to przeżył. Który dopiero od jakiegoś czasu pojawił się znowu w mandze. Tak to zniknął, skradziony przez Zetsu chyba. Nie, przez Kabuto. Ja znam całą tą historię tego Naruto, nawet to, co wyszło ostatnio wyszło, ale w wersji yy, słabej jakości. Ten nowy film yy, kinowy Boruto, który naprawdę wyszedł epicko. Nie wiedziałem, że tak mnie będzie obchodzić yy, historia małego tego gówna i tej Sarady i tak dalej. Ale w pełnej jakości po... O Jezu! W pełnej jakości wyjdzie dopiero za rok. Filip, nagrywam! Jak zwykle musiał mi brat przeszkodzić. Ściął trzy korony. Czy nie wiedziałem nigdy, że Susanoo nazywa się Bogiem Nawałnic?
スサノオ。お互い温まっ てきた頃だ。
I pierwszy raz chyba widzę polską wersję językową w Naruto w grze. I to jest genialne. Dobrze, że o tym pomyśleli. O, ale podkurwieni pod oczach. Pod oczami.
これだ か らやめ られんのだ。
Tu mi się trochę z tego, z Dragon Balla przypomina, też tak nakurwiali.
貴様との戦いは。こうなっては覚悟を決めるしかない。
Luta mu zęby.
お前の九尾と俺の目次。
どちらが上か決着をつけるぞ。
Ta gra pewnie też będzie ważyła miliony, czyli dwieście... Ważyła. Kosztowała miliony, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych, ale jest naprawdę warta tego. Moja mama nawet ostatnio próbowała zrobić cosplay Naruto. Tutaj będzie o tu. Wyszło jej naprawdę...
俺はどうする、柱間よ。
Jezu.
やはりお前との戦いは別格。俺はお前と戦いたいとは思わぬ。お前は俺の友だ。
Jezu, zapomniałem.
そんなものにこだわるからお前には見えないのさ。本当の 夢 ってやつ がな。
To już sobie schowam, bo mi tylko przeszkadza. No to było jeszcze przed narodzinami tego, Minato czy innych początki. Jeszcze Madara był tak mniej więcej dobry. Znaczy on zawsze był dobry, tylko próbował coś wcisnąć. Coś mu się pokręciło przez to, przez tych Uchiha. Nie będę spoilerował końcówki, bo naprawdę sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie w wersji cyfrowej, bo w książce to tak jakoś nie super, znaczy książce, w mandze nie bardzo mi się tak podobało. Za łatwo im poszło.
やるな、柱間。だが、まだ終わりではないぞ。
O! Co mam z tym zrobić? Mam nadzieję, że nie przeszkadza odgłos głośnika spada przy mikrofonie.
今やるべきは、ただ目の前の獣を攻撃することだけ。今は、今はそれだけでいい。迷いは捨てよ、柱間。この血も ろとも吹き飛べさせぬ。
O jo, co mam tu robić? O jakie epickie! Leżysz.
よし、食べたぞ。やるな、柱。
Luta zęby. Kolejna.
俺の九尾をここまで追い詰めるとは。だが、この余興はまだ終わらせん。
Z czemu zmienił kolor Susano? Jak mnie leje. I co spierdzielasz, kutasie? O, ale mi lutę sprzedał.
Trochę się zdenerwował. Teraz pewnie znowu to samo.
消えろ、柱間。
Ujo! W prawo? W prawo. W góra. Chło! Dobra, jest. Co mam teraz robić? Kręci joystickiem. Uuu. Kurwa, leżysz, człowieku. I co teraz? Gra wychodzi naprawdę genialna. Sam, sama wersja demonstracyjna mnie wciągnęła i mogę w nią grać chyba ze sto razy jeszcze. A co dopiero jak wyjdzie fabularna. O, się wkuźwił. Tu nie wiem, czemu na playu spadają F P S-y.
仕方ない。先方、木遁、
A, ten miliona coś tam, coś tam dłoni. Zawsze w tych mangach wżarli do siebie mordą. Eee, Naruto, Sasuke. Co ja mam tu robić? O kurwa. Jest, zdążyłem. O, w dupę. A tu... U. To już koniec? O, napis.
闘争は終 わら ない。
Walka nigdy się nie skończy. A nie będę czytał tego.
なおも忍びは戦い続ける。
On to przeczyta.
己の信ずる道を歩むために。
Mamo, poczekaj, nagrywam. Wszyscy muszą mi się wpierdzielić. No tak. Gra wyszła genialna. Polecam zagrać sobie w demówkę, jeżeli ktoś ma możliwość. No i mam nadzieję, że wam się podobał taki typ odcinka. Będzie ich więcej, będzie lep-, będą lepsze gry, będzie ich więcej. No i zapraszam do subskrybowania, komentowania i lajkowania. Do zobaczenia, cześć!